Są takie poranki, kiedy budzimy się i nie wiemy, co dalej. Nowy rok już się zaczął, pierwsze życzenia minęły, a wraz z nimi początkowy entuzjazm. Zostaje zwykły dzień. Zostaje cisza. I zostaje pytanie, które powraca spokojnie, ale uparcie, co teraz? Niepewność nie zawsze przychodzi z lękiem. Czasem przychodzi jako pustka. Jako brak kierunku. Jako uczucie zawieszenia pomiędzy tym, co było, a tym, co jeszcze nie ma kształtu. I właśnie w takim momencie rodzi się potrzeba zaufania, nie spektakularnego, ale cichego, codziennego. Jeśli dziś nie wiesz, co dalej, nie oznacza to, że coś poszło nie tak. Oznacza to, że jesteś w miejscu, w którym nie masz kontroli nad wszystkim. A to miejsce jest często początkiem prawdziwej relacji z Bogiem. Bo tam, gdzie kończy się nasza pewność, zaczyna się Jego obecność. Bóg już tam jest. Tam, dokąd jeszcze nie dotarłeś. Tam, gdzie boisz się spojrzeć. Tam, gdzie nie masz planu. Tam, gdzie wszystko jest jeszcze otwarte. On nie czeka, aż sobie poradzisz. On już jest. Jezu, dziś przychodzę do Ciebie z moją niepewnością. Nie przychodzę po jasną mapę ani szczegółowe odpowiedzi. Przychodzę z pytaniem, które noszę w sercu. Co dalej? I chcę usłyszeć nie plan, ale Twoją obecność. Często myślimy, że zaufanie oznacza pewność. A jednak zaufanie zaczyna się tam, gdzie tej pewności brakuje. Zaufanie nie polega na tym, że wiem, dokąd idę. Polega na tym, że wiem, z kim idę. Jezu, jeśli nie wiem, co dalej, pomóż mi zaufać temu, że Ty wiesz. Jeśli nie widzę drogi, pomóż mi uwierzyć, że jeden krok wystarczy. Jeśli boję się przyszłości, przypomnij mi, że przyszłość nie jest pusta, jest już w Twoich rękach. Niepewność potrafi męczyć bardziej niż konkretne problemy. Bo problem można nazwać. A niepewność jest jak mgła. Nie widać zagrożenia, ale nie widać też drogi. W takiej mgle łatwo się zatrzymać. Albo ruszyć w złym kierunku, byle tylko coś się działo. Jezu, naucz mnie nie podejmować decyzji tylko po to, by uciszyć lęk. Naucz mnie cierpliwości wobec samego siebie. Naucz mnie czekać bez napięcia. Naucz mnie ufać, nawet jeśli serce domaga się natychmiastowych odpowiedzi.
Wiele historii w Biblii zaczyna się od niepewności. Abraham nie wiedział, dokąd idzie. Mojżesz nie wiedział, jak wyprowadzić lud. Uczniowie nie wiedzieli, co robić po zmartwychwstaniu. A jednak Bóg był już tam, gdzie mieli dojść. Jezu, jeśli dziś stoję w miejscu bez jasnego kierunku, pozwól mi uwierzyć, że to nie jest strata czasu. Że to może być moment przygotowania. Moment, w którym uczę się słuchać, a nie tylko działać. Nie wiedzieć, co dalej, to czasem największa łaska. Bo wtedy przestajemy polegać wyłącznie na sobie. Przestajemy budować przyszłość tylko na własnych pomysłach. Zaczynamy pytać. A pytanie jest pierwszym krokiem zaufania. Jezu, oddaję Ci dziś moją potrzebę kontroli. Oddaję Ci plany, które chciałbym mieć już gotowe. Oddaję Ci lęk przed tym, że się pomylę. Oddaję Ci przyszłość, która mnie niepokoi. Bóg nie prowadzi nas zawsze prostą drogą. Czasem prowadzi przez zatrzymanie. Przez ciszę. Przez okres, w którym nie dzieje się nic spektakularnego. Ale właśnie tam kształtuje się serce zdolne do zaufania. Jezu, jeśli ten czas niepewności ma mnie czegoś nauczyć, pomóż mi to przyjąć. Jeśli ma mnie oczyścić z pośpiechu, pozwól mi zwolnić. Jeśli ma mnie przygotować na coś większego, daj mi cierpliwość. Zaufanie nie oznacza, że nie będę się bał. Oznacza, że strach nie będzie mną rządził. Oznacza, że nawet z drżącym sercem mogę zrobić krok do przodu, wiedząc, że nie idę sam. Jezu, przypomnij mi dziś jedną prostą prawdę, Bóg już tam jest. W moim jutrze. W moich decyzjach. W drogach, które dopiero się otworzą. W spotkaniach, które jeszcze się nie wydarzyły. Jeśli dziś nie wiem, co dalej, chcę oprzeć się na Tobie. Nie na swoich przewidywaniach. Nie na cudzych oczekiwaniach. Na Tobie. Ucz mnie zaufania, które nie jest emocją, ale postawą. Zaufania, które wybiera spokój zamiast paniki. Zaufania, które pozwala odpocząć, nawet gdy przyszłość jest niejasna. Jezu, chcę wejść w ten dzień bez presji, że muszę wszystko rozumieć. Chcę wejść w niego z przekonaniem, że wystarczy Twoja obecność. Że nie muszę wiedzieć wszystkiego, by iść dalej. Na koniec tej modlitwy chcę zostać jeszcze chwilę w ciszy.
Niech ta cisza stanie się miejscem, w którym rodzi się zaufanie. Niech serce uspokoi się w prawdzie, że Bóg już tam jest. Jeśli ta modlitwa pomogła Ci zaufać choć trochę bardziej, możesz zostać tutaj. Ten kanał jest przestrzenią dla tych, którzy uczą się ufać Bogu w chwilach, gdy nie wiedzą, co dalej. Nie wiesz, co dalej? Bóg już tam jest.